Cześć, nazywam się Urszula Szwed i jestem współautorką Otwartych Kart. Otwarte Karty to narzędzie, które pomaga zespołom, które ze sobą pracują, lepiej się ze sobą dogadywać, lepiej komunikować i też ograniczyć ilość frustracji wynikającej ze złej komunikacji w miejscu pracy. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co zawiera pudełko otwartych kart i jak używać otwartych kart. Zapraszam. W turkusowym pudełku, bardzo przyjemnym w dotyku zresztą, znajdziecie sto kart. Na osiemdziesięciu sześciu z nich znajdziecie komunikaty. Są to komunikaty z życia wzięte, z życia pracowego wzięte. Na pozostałych czternastu nie znajdziecie żadnych haseł. Te karty służą temu, abyście mogli napisać tutaj komunikaty, które są charakterystyczne dla waszego miejsca pracy. Karty to tylko podstawa. Najważniejszą rzeczą, jaką znajdziecie w zestawie otwartych kart, to książeczka z instrukcjami do rozgrywek. Tutaj zawartych jest dziewięć scenariuszy tego, jak używać otwartych kart. To, na co chcę zwrócić uwagę, to że przy każdym scenariuszu macie napisane, czy to jest krótka rozgrywka, na przykład piętnastominutowa, czy też dłuższa rozgrywka. Czasem są to rozgrywki półgodzinne, a czasem nawet godzinne. Inną rzeczą, którą znajdziecie, to są cele. Każda rozgrywka służy troszkę innemu celowi komunikacyjnemu oraz podpowiedź, jak w to konkretnie zagrać. Z naszej perspektywy ta czarna, niepozorna książeczka to najważniejsza część zestawu otwartych kart. To dzięki tej książeczce będziecie wiedzieli, co z nimi zrobić. Jedna ważna rzecz, to nie jest tak, że musicie wszystkie dziewięć rozgrywek przejść po kolei, albo że w ogóle musicie zagrać we wszystkie dziewięć. Możecie sobie wybrać dowolną, a możecie w dowolnej kolejności je rozgrywać. Kolejna rzecz, którą znajdziecie w pudełku, to wyjaśnienia do kart. To również bardzo ważna część tego zestawu. Co znajdziecie w książeczce wyjaśnienia do kart? Tutaj podjęliśmy się karkołomnego zadania, aby każdą z kart, która znajduje się w zestawie, opisać. Każdy komunikat opisujemy według takiej zasady. Co to jest, czyli jaki to jest komunikat, co z niego wynika oraz na jaki komunikat go zamienić, jeżeli jest to komunikat, który według zasad komunikacji nie jest komunikatem, który dobrze jest używać.
Żeby zagrać w otwarte karty, potrzebujesz jeszcze jednej rzeczy. Nie ma jej w zestawie po to, aby otwarte karty mogły być wielorazowego użytku, ale znajdziesz na stronie internetowej Otwarte Karty planszę do pobrania, ponieważ w wielu rozgrywkach w instrukcji znajdziesz informację, że potrzebne są do jej przeprowadzenia plansze. Te plansze możesz pobierać w dowolnej ilości, w zależności od tego, ile osób w danej rozgrywce będzie brało udział, ze strony Otwarte Karty. Nie umieszczaliśmy tego w zestawie, bo zależało nam na tym, aby zestaw był wielorazowego użytku i abyście mogli używać kart nieskończenie wiele razy. Teraz na przykładzie jednej z rozgrywek pokażemy Wam, jak w praktyce używać otwartych kart i pokażemy Wam rozgrywkę, która w instrukcji ma numer dwa, to jest rozgrywka Lubię, nie lubię, i pokażemy na przykładzie grupy trzyosobowej, w jaki sposób tego używać, w jaki sposób używać otwartych kart. Zaczynamy od tego, że wyciągamy talię kart z pudełka. Rozsypujemy na stole tak, żeby każdy z uczestników widział, co jest napisane na kartach, żeby miał możliwość się zapoznać z tymi, z tymi hasłami. I teraz każda z osób, która bierze udział w tej rozgrywce, dostaje planszę lubię, nie lubię. To jest ta sama plansza, która z jednej strony ma napis lubię, a z drugiej strony napis nie lubię. Tak jak mówiłam, planszę drukujecie ze strony otwarte karty kropka p l. I teraz zadaniem osób biorących udział w rozgrywce jest wybrać trzy karty z komunikatami, które lubią dostawać i nie lubią dostawać. Bardzo ważne jest to, aby każdy miał czas na zastanowienie się. To y, często ludzie nie zastanawiają się w ogóle nad tym, co lubią, a czego nie lubią w komunikacji, więc musimy dać naszym odbiorcom, uczestnikom warsztatów trochę czasu na zastanowienie się. Ok, żeby Wam pokazać, jak to wygląda w praktyce, na chwilę usuniemy z kadru te karty, które przydadzą nam się później. I teraz najważniejsza część. Każdy z uczestników musi naprawdę dobrze widzieć, z jakich komunikatów wybiera, bo tu nie chodzi o to, że wybieramy komunikat jakikolwiek z naszego życia lubimy bądź nie lubimy, tylko z tych kart. Więc musimy tak rozsypać karty, żeby faktycznie każdy mógł je zobaczyć. Ważne jest to, byście dali czas uczestnikom na to zastanowienie się, więc e, zwłaszcza jeżeli grupa po raz pierwszy gra w otwarte karty, bo jest dużo niuansów różniących te komunikaty, które mają później znaczenie, więc dobrze, żeby grupa mogła się zapoznać. My teraz podzielimy się z Wami naszym, naszym wyborem i pokrótce opowiemy o tym, dlaczego tak, a nie inaczej wybraliśmy. Właściwie to wybrałyśmy. Teraz pokażemy Wam, podzielimy się z Wami naszym wyborem, czyli pokażemy Wam, jakie my wybraliśmy, wybrałyśmy karty. Ja w kategorii lubię, i to są komunikaty, które e, lubię i dostawać, i dawać, jest dziękuję. Mam inne zdanie na ten temat, to najbardziej chyba lubię dawać. E, I bardzo mnie to e, zainteresowało, to chyba najbardziej lubię dostawać. Justyna w kategorii lubię wybrała, co mogę dla Ciebie zrobić, możesz na mnie liczyć i cieszę się, że o tym mówisz. Ania? Ania wygra- wybrała w kategorii lubię, cenię sobie Twoje zdanie, chcesz o tym pogadać i nie martw się, razem to rozwiążemy. I całe clue tej rozgrywki, tak naprawdę każdej rozgrywki, zaczyna się w tym momencie, ponieważ najważniejszym fragmentem każdego tego działania jest opowiedzenie sobie na głos i wzajemnie o uzasadnieniu i o powodach, dlaczego lubimy takie komunikaty, a nie inne. Ja teraz e, podzielę się e, może swoim punktem widzenia, tak żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Czyli lubię e, komunikat, mam inne zdanie na ten temat, lubię ten komunikat dawać, e, dlatego że bardzo lubię podkreślać to, jakie mam zdanie na jakiś temat i często <laughs> mam odmienne niż pozostałe osoby. Lubię komunikat dziękuję, ponieważ jest to e, taka najprostsza forma wyrażenia wdzięczności i im więcej jest dziękuję w naszej pracy, tym chyba jest troszkę przyjemniej pracować. I bardzo mnie to zainteresowało, lubię dostawać, ponieważ w rozmowie lubię wiedzieć, że to, co mówię, ma dla kogoś jakąś wartość i bardzo się cieszę, jeżeli ktoś się tym dzieli. I to jest punkt wyjścia, że ja zaczynam dzielić się swoją perspektywą i każda osoba, która bierze udział w rozgrywce, mówi o swojej perspektywie. Nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak bardzo różne ludzie mają potrzeby, jak bardzo różne ludzie mają motywację do mówienia pewnych rzeczy albo potrzebują pewnych komunikatów i jak duże są różnice w zespołach, które często pracują ze sobą bardzo długo. My akurat jesteśmy zespołem, który pracuje ze sobą już siedem lat. I nawet, jak widzicie, każda z nas wybrała troszkę inne, inne karty. I też w tych kartach trochę widać, co dla każdej z nas jest istotne w komunikacji w zespole. Normalnie w trakcie dnia pracy czy tygodnia pracy nie mamy za bardzo czasu, żeby między sobą o tym rozmawiać. Taka e, rozgrywka otwartymi kartami to jest pretekst do tego, aby się wzajemnie usłyszeć i sobie troszkę więcej o sobie opowiedzieć. Analogiczna sytuacja jest w przypadku e, nie lubię. Nie, mm, tutaj widzicie, podmieniliśmy planszę. Nie będę teraz opowiadać, e, szczegółowo wyjaśniać tych wyborów, ale w tej rozgrywce również o to chodzi, że wybieramy komunikaty, których nie lubimy i najważniejsze w tym wszystkim jest opowiedzieć, dlaczego nie lubię, kiedy ktoś mówi do mnie, nie zgadzam się z tym, ale szanuję to. Na przykład ja tego komunikatu w ogóle nie znoszę najbardziej chyba ze wszystkich, jakie są w otwartych kartach. I po kolei każda osoba wyjawia swoją motywację. I to o te O pretekst i kontekst do wyjawienia tych motywacji najbardziej w otwartych kartach chodzi i w każdej rozgrywce coraz bardziej dochodzimy do tego, co kto lubi, co nie lubi, jakie ma granice i one są po prostu takim kontekstem, w którym można sobie to powiedzieć w bezpieczny sposób.